Hej, witam. Dzisiaj 6 listopada. Zobaczcie, słabiutko na razie, bo zaczęliśmy. Kozia broda, kilka podgrzybków. Ale po to tu przyjechałem. Zobaczcie. Widzicie? Wiedziałem, że jeszcze o tej porze roku tu będą kureczki. Op. Op. Tu jest następna. Następne. Delikatnie. O. Tak wyglądają. O. Tutaj. Za chwilę je włożę do koszyka. Ale tu widziałem następną. Tu jest następna. Tu podgrzybek, ale już padł. Ale patrzcie, kureczki. Jak znalazł. O, jaka ładna. Tu następna. Po kurki przyjechaliśmy. Wczoraj byliśmy... O, patrzcie. Tam głębiej są. Wczoraj byliśmy na prawdziwkach. Pięknie nazbieraliśmy. Jak na 5 listopada wrzuciłem filmik. No to było przepięknie. Op, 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 op. Zasłonić tą grzybnię. Tam, o, żoneczka szuka. Tutaj o, jeszcze kureczka mała, ale to nie tylko jedna. Patrzcie tutaj. Zobaczcie. O, i podgrzybka ma żona. Także kurki. Ja spodziewam się dzisiaj znaleźć tak tych kurek. No to minimum na sos. Jak widać. O, coraz lepiej. I dopiero będzie fajnie. Ale już chłodno, całą noc padało. Także nieźle. O, jakiego żonka niesie podgrzybka. A dziękuję bardzo. Proszę włożyć. Dobra. A tutaj, co tutaj było? A zobaczcie, kozia broda była, ale już padła. Ona się nie nadaje. My obadamy tutaj teren. Tam myślę, że będzie trochę więcej kurek. Więc się włączę, jak będą. Dobra, na razie. Zobaczcie, no oczywiście moja żonka. Młodziuszek. Także oj, muszę koszyk położyć. O, zobaczcie. Jeszcze podgrzybek. 6 listopad. Pięknie. Nieźle.
No widać, zbieramy powolutku. Tu w tym samym miejscu, tu przed chwilą kurki były. O, lasek taki piękny. U nas na zachodzie jeszcze ciepło w miarę jest. O, żonka ma kurkę. Jeszcze to idziemy tam zobaczyć. Ale co, pojedyncza?
Tu jest jedna.
Mhm.
A nie, jest jeszcze grupka.
Aha.
Podeszła.
A jest.
Tu i tutaj w trawie.
Mhm. No widzę.
I tutaj następna.
Zobaczcie. Tutaj są. Tutaj.
Pojedyncze chyba.
I tutaj chyba też.
I dwa podgrzybki, ale już niestety. <gasps> Kozia broda.
A tutaj. Ale ładna kozia broda. Zobaczcie. Zobaczcie, jak ta kozia broda. A widzicie, jak mi dokopuje ona cały czas. I to ładna. Patrzcie, jaka ładna. Wyrwie ją. A tutaj już taka mokra. Ale tu się obetnie. To będzie dobrze. Aj, patyczek. Jedną ręką ciężko mi podnosić. Tutaj będzie, o, żonka wyrywa te kureczki. Im korzonki do pierania w domu ten obcinaj. To wtedy są lepiej zachowane.
Dwa podgrzybki większe, ale już.
A podgrzybki, o, jak widać, podgrzybki już poszły. O, ale tutaj, a jak widać, ładna kozia bródka.
Tutaj też były podgrzybki.
Też były. No jakby nie patrzył. Listopad to jednak nie jest najodpowiedniejszy moment na nie, ale jeszcze będziemy zbierać. Super. Dobra, weź tą kozią bródkę, poczekaj. Nie, wyłącz ten mi telefon. No i może być problem. Zobaczcie, ile jest koziej brody. Tam daleko, o tam widać. Żona zbiera, mówi, że ma kurki. A ja tu też trafiłem na kureczki, zobaczcie. Znowu. Są. A, zobaczcie, jakie kureczki. Hop. I tutaj to samo. Hop. Sporo tych kurek będzie. Tylko najgorzej, że koziej brody tyle. Bo nie ma co z tym zrobić. O, podgrzybek, ale już jest starszy, już takich to na pewno nie bierzemy. Trafiają się młode podgrzybki, tak samo. Zobaczcie, tutaj kolejny był. Ale to nie... To nas nie interesuje, stare podgrzybki. Mają być w miarę młode. Nie muszą być idealne.
No i chciałem wam pokazać na żywo. Jeszcze, ale nie ma. Zobaczcie, jak jest piękna pogoda. Przypominam, jest 6 listopada. Także ten weekend piękny. Wczoraj na Praziwkach i to pięknie zbieraliśmy. A dzisiaj całkiem inny las. 50 km dalej jesteśmy praktycznie. Chciałem kurki. To zawsze rosły późno. Coś się trafia. Dobra, znajdę coś, to się włączę. O, i żonka woła. No, ma ładnego. O, ho, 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 ho. Poczekaj, nagram chociaż. Czekaj, najpierw tego, co masz w ręku. O, piękny. Super. I zobaczcie tutaj. Mogę Aniu wyrwać? Wyrwię. Zobaczcie. 6 listopad. To jest młodziutki. Patrzcie. Te kureczki to... Dobra, trzeba będzie obciąć. Wiesz co? Weź, jeżeli możesz, obetnij. Sprawdzimy na żywo, czy są zdrowe.
Ten jest.
Patrzcie, zdrowiutki. I to samo.
Ten też.
Także jest fajnie. Zobaczcie, jakie ładne. Kurczę, felek. No piękne. Żonka. Tutaj. Piękny, wyrwie go. O, patrzcie. Takie żonka zbiera. To są jej, no niestety. Bo już mi dokopuje wiecznie.
O, i tu następny. Jest.
Zobaczcie. Pokaż. O, piękny. 6 listopad. I kto mi powie, że nie ma grzybów?
I kozia broda. O, taka śliczna.
No, z tego tylko kapelusz będzie.
Ale piękna.
Czekaj, Aniu, zobaczę. Obejrzę tą.
Młoda.
Popatrzcie na to.
Świeża kozia bródka.
Zobaczcie. Dobra, ja muszę się wypakować, bo nie ma tego nawet jak powyciągać.
A jeszcze po drodze tu były. O, jest jeszcze.
Zobaczcie, o tutaj kolejny, a nie wytniesz?
I tam jeszcze po drodze, nie? Gdzieś.
Tak, widziałem też gdzieś tutaj, ale... O, tutaj.
Nawet dwa są.
Ten będzie... Nie, nie wiesz, ten się nie nada, ale ten będzie dobry, tak.
Aha. Ale są dwa. Ale są.
Są dwa. No zobaczcie, jak jest. Na tutaj. Będę musiał te kozie brody chyba do reklamówki włożyć. Bo tam jak kurki to mi pogniecie, a tych kurek dosyć sporo.
Mhm.
Dobra, nie, te możesz rzucić.
Nie, poczekaj, położę, wyciągniemy kozie brody.
Aż. No, weź ten. Tutaj te będzie trzeba obciąć tak samo. Poobcinać. No zobaczcie. To młodziutkie grzybki, piękne.
Dobra, wyciągamy kozie brody i przepakowujemy się. No mała aktualizacja, zobaczcie. I kolejne kozie brody rosną. A tutaj żonka, o, jak widać, te kozie brody przełożyliśmy tak jak mieliśmy zrobić. Tu mamy to, ale słabo ogólnie, jak widać. Dla niektórych będzie to fajnie, ale dla nas słabo. Zobaczcie, taki piękny lasek. Przypominam, jest 6 listopada. Tam jest pięknie zielono, bo to iglasty las. Jeszcze pojadę z powrotem na prawdziwki, ale muszę dać im urosnąć. Wczoraj zebraliśmy chyba wszystko. Dobra, wycinamy te kozie brody i będziemy szukać dalej. Idziemy tam za kurkami. Chciałem wam ciekawostkę pokazać. Myślałem, że podgrzybek. Zobaczcie. Nie mam pojęcia, jaki to grzyb. Zaskoczenie takie mnie wzięło. Zostawię go, no na pewno nie wezmę, skoro nie wiem. Ale tutaj zobaczcie. Op. Pieprzniczki ładne. A tutaj? Tutaj to już chyba nie. Tam zostawiłem koszyk przy podgrzybku. Chciałem wam podgrzybka pokazać. O, to wam pokażę mojego podgrzybka, właśnie coś wyrywa. To. Koszyk, ale patrzcie też i maślaczek się trafił. Jeden. I tutaj podgrzybeczek. O. Zobaczcie. Nóż mam w kieszeni, więc na razie tak go wrzucę. I szedłem tutaj, widziałem z daleka. Patrzcie na to cudo. Jaki piękny. Niech sobie rośnie w spokoju. A tutaj mój dzik. Oj, zasłoniłem ręką, przepraszam. Się przedziera. Zobaczcie, tu się powoli zbiera. Tam trochę tych kurek jest. Tu wycięłem i tutaj następne. A zobaczcie, jaka kurka ładna. O. No tutaj jeszcze jest.
A tu są dwie. Patrzcie, jakie kury. Jakie wielkie. No. Zobaczcie. W jednym miejscu tyle. Ten podgrzybek to się do niczego nie nadaje. Ta moja żonka te kozie brody trzyma w reklamówce. Nie widzę. Chyba nie, to liść. Dobra. Jak coś ciekawego, to jak to się włączam i będziemy dalej nagrywać. To jak widać, tu mamy młodą kozią brodę. Teraz obetnę tutaj ogonek. I tutaj chyba jest kureczka jeszcze. Tak. Zobaczcie, jaka ładna. Jak pochowane. O, patrzcie, jakie kurki. Takie ładniusie. 6 października, jest listopad. A to już nieźle. To za chwilę obetnę. Mam jedną rękę na razie, bo nagrywam. Moja żonka tam szuka. No nie widać następnych. Dobra, szukam dalej. Z daleka widzę. Kozia bródka kolejna. Ojej. O, nie tylko. Położę tutaj koszyk. A zobaczcie. Kureczki. Tu to samo. I tutaj ta kozia broda. Ale wiecie co? Ona już taka bardziej mokra jest. Nie, zobaczcie. Tej chyba już nie bierzemy. Nie, tam zostawmy. Ale tutaj te kureczki to jak najbardziej. Zobaczcie. A to jest jedna. Nope. A tutaj zobaczcie. Jakie ładne.
Ale co było wycięte? Kozią brodę. No widzisz. No słuchaj, sami nie jesteśmy. O. Zaraz tam podejdę. Tylko zobaczę tutaj, czy kurek nie ma jeszcze. Jak jechaliśmy, było 4 chyba samochody stały. Także u nas w Zachodniopomorskim nadal grzyby są. Polecam. Oj, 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 oj. Nie, to jest liść. Porobiłem się. Dobra, szukam dalej. Żona wołała, zobaczcie, kolejna kozia broda. Ale przedtem tutaj, o, kureczki. Op. Zobaczcie, jaki ładny. No coraz lepiej. Praktycznie kozia broda i kurki w tym samym miejscu występują. Ale wiecie co, tylko kawałek tutaj ten z góry się weźmie. A resztę zostawiam, to już się nie nadaje za bardzo. Wezmę na razie do swojego koszyka, później do Andzi reklamówki. Nie, tutaj nie ma. No tam jakiś już młodnik posadzony. My szukamy w takim lesie. Dobra, co znajdziemy, to kolejne nagranie. I żonka mi przyniosła podgrzybek, dwie kureczki, kozią brodę. I tutaj zobaczcie, znowu kureczki rosną. Weź Aniu do koszyka właśnie. Oj, oj, oj. O, zobaczcie, jaka ładna kureczka. I ktoś mi powie, że grzybnia teraz się będzie wysuszać. To jest tak mokro. Zresztą już jest.
O, tu są jeszcze, co?
Opa, tych nie widziałem. Fajnie.
Tu.
O, już je wyrywam.
O, i tu.
Gdzie jeszcze?
<laughs> Zobacz.
Ale ładne. Mhm.
To jest jedna chyba.
Jedna duża.
Proszę.
Daj na tym. Zobaczcie, jaka ładna kureczka. No to już tych kurek sporo. Ale to był mój cel dzisiejszy. Kurki. Podgrzybki to jest przez przypadek.
Kozie brody to już w ogóle.
Kozie brody to w ogóle. Przyjechaliśmy dzisiaj głównie na kurki. Po wczorajszym prawdziwkowym raju. To było pięknie z prawdziwkami.
Na podgrzybki nie liczyłem za bardzo, ale jak widać są. O, tam widać nawet jakiś stary. Takich to nie bierzemy. Ale kureczki. Liczyłem takie na obiadzik, a tutaj będzie ich więcej, nawet słoiczek się włoży. Zobaczcie, za chwilę będzie pełny kosz. Reklamowa Koziej Brody. Miałem w kieszeni reklamówkę. Nieźle. Szukamy. Jak coś fajnego, to się włączam. A jak nie, to będzie już podsumowanie. Kolejne kureczki. No, spoko ich. Coraz więcej. Ale zobaczcie. To jest jedna. Popatrzcie, jaka wielka kura. Taka ładna kureczka. Patrzcie, ile jest. No do następnej. Jak widać, tyle jest. Tam żona pełną reklamówę Koziej Brody. My powoli wracamy. Mamy ze 3 km do samochodu. Ale zobaczcie, jeszcze jakie się ładne trafiają. Zobaczcie to. A później obetnę. Jedną ręką to ciężko tak. No i idziemy powolutku. No i podsumowanie. Zobaczcie, ile jest. Ładnie. Kozie brody, ale chciałem wam kanie pokazać, jeszcze rośnie. Kurde, no zobaczcie, jaka jest piękna pogoda. Popatrzcie na to. 6 listopad, a mamy przepiękną pogodę. Nie wiem, jak u was na zachodzie, w innych częściach kraju, ale u nas na zachodzie to jest pięknie. Tak, śmiej się, śmiej z mojego przejęzyczenia. Dobra. Pozdrawiam wszystkich.
Pozdrawiam. Pa.
Cześć.